Partnerem kanału jest grupa Flying Atom, oferująca możliwość kupna i sprzedaży kryptowalut w kantorach stacjonarnych i bitomatach na terenie całego kraju. W naszych placówkach i sklepie online możesz kupić akcesoria i gadżety związane z kryptowalutami. Prowadzimy również sprzedaż złota inwestycyjnego. Zapraszamy!
I witam tam gorąco w kolejnym programie Bitcoin Feniks, tym razem przewidywania Da Vinci. Ale Da Vinci pojawił się nie tylko sam, ale mamy też Karla z The Moon, także dowiemy się w tym krótkim filmie, dziesięciominutowym praktycznie, jaka cena, czy szesnaście tysięcy dolarów jest na horyzoncie. Oczywiście chodzi o Bitcoina. Zapraszam.
Let's go on. Let's go on.
Yeah, well, uh, we were looking at the charts earlier today, and we we see that uh, Bitcoin, right, has
Oglądaliśmy dzisiaj wykresy wcześniej i zauważyliśmy, że Bitcoin
looks like it wants to fall out of bed, but
wygląda na to, że tak jakby chciał wypaść z łóżka, jeżeli chodzi o cenę.
but if we break down to the lower time frames,
Ale jeżeli przeszliśmy na mniejszą, mniejszy interwał czasowy,
right? Uh, let's see here. Go down to the four hours here. You can see a W pattern here starting to merge.
przejdźmy na czterogodzinną,
Now we have to break out,
widzimy, że W pattern się pojawia, czyli ta nasza przysłowiowa litera W.
of course, here uh, at this point in order to say, okay, we're gonna go higher, and or we can just roll back over and, and die. Uh, what do you think?
I od tego momentu, jeżeli ta litera W się potwierdzi, możemy wyjść wyżej albo spaść z ceną. Co myślisz ty, Karl?
Um, what we have already here in the chart is something that I very often look at, and this is the um, E M A ribbon, it's called.
Co mamy tutaj na wykresie, to jest to, na co często zwracam uwagę na wykresach, to jest E M A Ribbon, czy ribbon, czyli wstęga E M A.
And it's a ribbon just basically with a bunch of E M As put together.
Czyli jest to wstęga z wieloma E M A, y, połączonymi razem.
So it's the twenty to the fifty-five E M A, and this is on the four hourly time frame.
I to jest na czterogodzinnym wykresie, czyli interwale czasowym i od dwudziestu do pięćdziesięciu pięciu tych średnich kroczących E M A tu się znajduje.
So this means this is the four hourly ribbon. And as you can see, it's very often is very useful as an indicator of if we are in a downtrend or in an uptrend,
Chodzi o wartości. I bardzo często nam to mówi, czy jesteśmy w trendzie wzrostowym, czy w trendzie spadkowym.
and more accurately or more specifically when we change the trend. So
I najważniejsze jest to, że nam mówi o tym, kiedy zmieniamy trend.
for example, when we break down uh, and get a four hourly close below Uh, that is an indication that we're ready for a downtrend. When we get uh, a four hourly close above, that is an indication of a, an uptrend.
Jeżeli znajdujemy się na czterogodzinnej powyżej tej wstęgi, no to mamy tak jak tutaj w tym momencie oznakę, że mamy zmianę trendu, obraca się ta wstęga, tak, tak można to nazwać, i idziemy w górę. No i wprost przeciwnie, jeżeli wychodzimy dołem od tej wstęgi i ona się zaczyna obracać, wtedy tak samo mamy ruch prawdopodobnie spadkowy.
And we've had a downtrend ever since we got this four hourly close. And right now we are in an established downtrend in the, in the short term. And uh, as long as we are in this downtrend, I will remain
I widzimy, że teraz e, niedawno utworzyliśmy właśnie ten trend spadkowy, w którym właśnie schodzimy z ceną Bitcoina.
bearish in the short term. Uh, we are seeing signs, just like Da Vinci said, that there is the possibility that we might see the first signs of a reversal. But,
I mamy też prawdopodobieństwo tego, co mówił Da Vinci, że jeżeli ta formacja tej litery W ewentualnie się tutaj zarysuje, możemy mieć odwrócenie na tej wstędze.
but I will remain bearish in the short term until we can get that four hourly close again
Ale dopóki to się nie stanie, moja tutaj dewiza na to, co się wydarzy, to jest to, że będziemy dalej spadać. Z trendem się nie dyskutuje, można dodać.
uh, above the four hourly ribbon.
Which is approximately at, I don't know, ten thousand nine hundred.
In this exact moment, the uh, ribbon is at approximately uh, ten thousand eight hundred.
W tym momencie ta wstęga jest na dziesięć tysięcy osiemset dolarów.
But in a few
Pamiętajcie, że ta audycja była nagrywana z trzy cztery godziny temu, także cena może się tutaj szybko zmienić, szczególnie gdy mówimy o krótkoterminowej prognozie.
few days, it will probably be, uh, let's say, ten point five K or something
Za parę dni ta wstęga zejdzie do okolic około dziesięć tysięcy pięćset trzydzieści pięć dolarów.
like that, because it will fall down.
Be coming down.
So as soon as we go above, you will, um, you will be more bullish biased.
Dlatego, że ona spada.
Yes, because right now I am uh, in the very short term, right, as you can see here, I believe that we are in a downtrend.
You have
I jeżeli ta wstęga będzie pod ceną, znowuż ta cena wyskoczy poza wstęgę, górą, to znaczy, że znowu będziesz tutaj pozytywnie nastawiony. Tak, The Moon odpowiada, że wtedy zmienię zdanie, ale na razie tutaj nic nie zapowiada się na to, żeby mogło się tak zdarzyć.
any price targets also in the in the very short term you are looking out for?
Oprócz tej litery W.
Um, I was waiting for ten K, that is already met. So right now, um,
Czekałem, czy jakieś targety masz tutaj swoje. Tak, czekałem na dziesięć tysięcy dolarów, które już mamy tutaj ustanowione.
I don't have the an immediate uh, target, because ten K, that was my target. Um,
Moim celem było dziesięć tysięcy i, i tutaj weszliśmy i teraz od tego czasu nie mam jakichś tutaj zarysowanych celów, które chciałbym widzieć Bitcoina.
but if we do fall below the recent lows um, of approximately nine point one K, then uh, I still believe that eight point five K could be a possible target. But,
Ale jeżeli zejdziemy z ceną do około dziewięć tysięcy stu dolarów, gdzie tutaj jest takie prawdopodobieństwo, no to kolejna granica, na jaką należy uważać, albo linia wsparcia, to jest osiem i pół tysiąca dolarów za bitcoina.
But we need to break the previous lows, and in this exact moment we're not seeing that that is taking place.
All right, Da Vinci.
Well, this, as you can see, I'm drawing here the fibs, the fib retracement. We're in this what's called the reload zone or a trade location,
I wyrysowałem tutaj fiby i tak samo narysowałem tą strefę, gdzie powinna być ta strefa zakupu ponownego bitcoina.
where uh, if we see a W in this um, trade location, that's very, very positive, very
Jeżeli zobaczymy tutaj tą literę W zarysowaną, czyli można powiedzieć wyjdziemy z potwierdzeniem powyżej tego ostatniego dołka, no to może być to pozytywny, pozytywna rzecz, jeżeli chodzi o cenę bitcoina.
bullish. Uh, but of course, this W has to play out where we actually break that last local top. And that local top is approximately, um, I think it's like ten thousand five hundred dollars, I believe it was
Yes.
That's exactly
five hundred.
Dopiero jak wyjdziemy z tą ceną dziesięć tysięcy pięćset czterdzieści jeden dolarów około powyżej, to wtedy ta litera W może mieć potwierdzenie i możemy wejść z ceną bitcoina w kolejne wyższe rejony. I tutaj M M Crypto mówi, to samo ty powiedziałeś, Moon, przed chwilą.
exactly where the E M A weekly, uh, the four hourly ribbon will, will actually end in a few days.
Yes, they will probably line up very nicely, so that would probably be a very nice level to look for a break. Uh,
Cool. Cool.
Tak, tak, dokładnie. Przez ten, przez tą wstęgę to będzie też taki, powiedzmy, powód, dlaczego ona miałaby się obrócić i mielibyśmy obrócenie trendu przy dziesięć i pół tysiąca.
So if you were if you wanted to take this trade, I would I would say that you would have to go like uh, you'd have to do from here, and you'd have to go all the way to the bottom, right?
Yeah, good point.
Because that's you can't you can't do this bottom, local bottom, because that's called a knob stop, <laughs> right?
Yeah.
<laughs> But then this is the stop you'd want to hold, you'd want to take on the breakout,
I jeżeli rozrysujemy właśnie tutaj, no, stosunek ryzyka do wygranej,
and you of course would have to go take a two to one risk to reward ratio. So that's it's quite a big risk, which would take you all the way up to, well, look at that, a breakout from this level, which would break, well, yeah, which would break the uh, the, the local high, and,
What a coincidence again.
jeżeli ten wyższy oczywiście by wyszedł, no to wzięłoby to nas do lokalnego szczytu około dwunastu tysięcy pięciuset dolarów.
and then make us go high, probably higher, a lot higher.
Very quickly,
I bardzo możliwe, że jeszcze wyżej możemy pójść na tym potwierdzeniu.
the, the, the stop loss is at nine thousand five hundred thirty.
Mm-hmm.
We are looking at the, um, I don't know, the, the profit take at the two to one, um, ratio at
Stop loss by był wtedy przy dziewięć tysięcy pięćset trzydzieści dolarów.
twelve thousand five hundred sixty for everyone who cannot read the numbers. But um, also you were mentioning a price level, or maybe you both, um, especially in that specific area right here. So Um, may you maybe tell us what happens um, when we break this level? Um, is there more room to the upside for good? What price targets are you looking out for when that happens?
Well,
Jeżeli wyjdziemy, powiedzmy, powyżej tej właśnie ceny, co twoim zdaniem, The Moon, się stanie?
um, if I were to just make it a very quick summary, so uh, I already told about my bearish target if we do break down below the bull flag we're currently in, or a bull pennant, which is a possibility. But if we do
Jeżeli, powiedzmy, zejdziemy poniżej tej byczej flagi, która jest teraz możliwa,
break to the upside in this bull pennant, then the next Fibonacci level above the sixty-one point eight percent will be at sixteen thousand dollars.
jeżeli zejdziemy niżej, to o tym właśnie już mówiłem, że dziewięć sto może być na horyzoncie, kolejne osiem pięćset, ale jeżeli wyjdziemy powyżej sześć jeden osiem na Fibie, no to kolejny target może być tutaj szesnaście tysięcy dolarów.
Um, so that could be a bullish target if we do see the break.
Yeah, it sounds moonboyish, man. We like that a lot.
Yeah, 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 that is moon.
Uh,
Wygląda moonboyish, czyli <laughs> troszeczkę za kolorowo.
we like So what do you
Ja bym to nazwał. szesnaście tysięcy dolarów? Kto wie?
think about the sixteen K level?
Well, um, I think I, I, I believe the sixteen K level is the, is the number. I think that seventeen thousand is the actual six sixty-one point, the seventy-eight point six.
Really?
I believe it's seventeen thousand. I, I remember.
Can we look that up maybe?
The seventy-eight point six.
Yeah, let's take a look. The seventy-eight point six. But let's take a look.
Aha, chodzi o poziom siedem osiem sześć na Fibie dokładniej. I teraz sprawdzę dokładnie, na jakim poziomie w tym momencie jest.
Like about.
Oh yeah, you're right.
I, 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 I can figure that it is sixty-one hundred because we had it in one
sixteen one hundred. You're right. Yes, you're right.
Dokładnie, miałeś rację, The Moon, zero siedem osiem sześć na Fibie to jest szesnaście tysięcy sto czterdzieści dwa dolary.
of our videos before also.
Exactly. That's right. There it is. And, and uh, there it is right here. I've got it.
Yeah, exactly.
sixteen thousand one hundred, so that's, that's
Yeah, yeah, yeah.
Mm-hmm.
actually um, a price target. Let's say we are going above the above the um, four hourly ribbon at ten thousand five hundred. Then you are looking out for twelve thousand five hundred sixty, something like that.
Ok, czyli żeby tutaj to podsumować, najpierw czekamy na przebicie dziesięć pięćset, potem okolice dwunastu i pół tysięcy dolarów za bitcoina i dopiero wtedy
If we break that, if we were to break that, then even price targets of sixteen thousand one hundred are possible. Is there
będziemy mieć to prawdopodobieństwo szesnastu tysięcy stu czterdziestu dwóch dolarów na zero siedem osiem sześć na Fibie.
also any time frame attached to it? Um, just to wrap that one up.
Czy jakiś termin, czas możesz podać, żeby tutaj ewentualnie jeszcze dodać do tego nutki perswazji?
Uh, no.
No time frame, it's just condition based.
Uh,
Condition
Nie, nie ma czasu.
uh, yes.
based whenever we are
Tylko musi, muszą się wydarzyć pewne, no, rzeczy na wykresie, żeby to prawdopodobieństwo miało miejsce.
We are hitting these, um, these different conditions. Okay, perfect. So we also have this effect we wanted to talk about. Um, we, we cannot recap the exact name, but it, in that exact moment, it is very, very relevant. So we wanted to talk about that. Da Vinci, can you tell us more about that maybe?
Yes,
Chcemy porozmawiać o efekcie, który też tutaj, no, chcieliśmy po, po prostu powiedzieć.
exactly. Ever, if you were to be lost in New York and um, you didn't have a cell phone, you didn't have any way of communicating with your friend,
Jeżeli na przykład zgubiłbyś się w Nowym Jorku, nie miałbyś telefonu, nie, nie miałbyś żadnej możliwości komunikowania się ze własnymi znajomymi, rodziną,
where would you go in order to find that person? Where would
gdzie tak naprawdę byś poszedł, żeby znaleźć tą osobę?
you think to go to, so that you could both meet up? Most people would think Grand Central Station. So people
Większość ludzi by pomyślało, że do Grand Central Station, czyli do dworca, głównego dworca kolei w Nowym Jorku.
people have an idea of what, what they what, what they know other people would be thinking as well. And what's
Ludzie mają ideę, czyli pomysł na to, co inni ludzie też myślą.
happening, what I've noticed, is that people have an idea that Bitcoin should be at ten thousand dollars or above.
Tak samo jak ludzie mają no, pomysł albo ideę na to, że Bitcoin powinien być cały czas powyżej dziesięciu tysięcy dolarów.
And so there's what you see in the um, in the uh, what's it called the uh, where everybody's buying Bitcoin is around the ten thousand dollar mark. They're
I co widzisz teraz, to ludzie, którzy kupują Bitcoina, to są okolice dziesięciu tysięcy dolarów.
putting their bids, right, stacking their bids just below the ten thousand dollar mark to get, get some buys in there. And
Ale najlepiej kupować poniżej dziesięciu.
that also acts as a magnet so that people dump into it, but it also prevents the price from going too low, below that the ten thousand dollar mark.
Mm-hmm.
And I,
I to działa jak magnes, powiedzmy, że jeżeli spada poniżej dziesięciu tysięcy, ludzie dokupują i to też zapobiega temu, żeby Bitcoin niżej nie spadł.
I think, I believe that most people believe that Bitcoin should be above ten thousand.
Wydaje mi się, że większość ludzi wierzy w to, że Bitcoin powy- powinien kosztować powyżej dziesięciu tysięcy dolarów.
I think it will probably remain above ten thousand for
I dlatego prawdopodobnie będzie powyżej dziesięciu tysięcy
the foreseeable future.
w niedalekiej przyszłości.
Sounds great. I also, what we can see is on the daily candles, like it is going below ten thousand, but it's not closing below ten thousand. So what do you think about that effect, and um, what do you
Widzimy też, że dzienne świece, które wprowadzają Bitcoina poniżej dziesięciu tysięcy dolarów, nie kończą tych świec, czyli dzienna świeca nie kończy się poniżej dziesięciu tysięcy dolarów, czyli Na chwilę dosłownie spadamy i odbijamy się od tej ceny.
Think about the ten thousand psychological level? Do you think we can break it to the downside? And if so, is there a high likelihood attached to it?
Jeżeli chodzi o dziesięć tysięcy, co ty myślisz, The Moon? Czy możemy zejść dużo niżej tej ceny?
I think what Da Vinci says is uh, it makes sense, because I do also believe that most people in the crypto space believe that Bitcoin is worth more than ten thousand dollars.
To, co mówi Da Vinci, to jest prawda, bo większość ludzi w krypto świecie wierzy w to, że Bitcoin powinien kosztować więcej niż dziesięć tysięcy dolarów.
And that's where the uh, buoyancy, so to speak, comes from that you're speaking of.
Mm-hmm.
So I, th I think that makes sense. Uh, but I don't think that ten K necessarily has to be uh, such a strong level based on that.
Także ma to sens.
But for sure, it will it will be significant um, in, in different time frames for sure.
Yes.
Ale na pewno będzie tutaj ta okolica zachowana przez jakiś czas, ale może się wszystko wydarzyć.
I mean, I, I think that uh, I've uh, everywhere I hear is people saying, telling me, oh, ten thousand Bitcoin should not be below, below ten thousand. There's no reason for it. And I'm
I większość ludzi, których spotykam, mówią, Bitcoin nie powinien być poniżej dziesięciu tysięcy dolarów. Nie ma powodu na to, dlaczego miałby kosztować mniej niż dziesięć tysięcy dolarów.
like, that doesn't make any sense to me. But if everybody believes it,
Mm-hmm.
Dla mnie to, to nie ma sensu za bardzo, to co mówią, ale jeżeli każdy wierzy w to,
that's what it's going to, that's what's gonna actually, uh, come true.
Yeah. Yeah.
to jest to, co w końcu okaże się rzeczywistością.
I think because people are buying it. They,
Something
Dlatego, że ludzie kupują w tych cenach.
like a,
they feel that, hey, I'm getting a discount there.
something like a
I bardzo dużo osób mówi, że jeżeli zejdzie na chwilę poniżej dziesięciu tysięcy, o, jest oferta, można brać.
self-fulfilling prophecy.
Exactly.
Yeah.
Yeah, because in fact, ten thousand makes no sense at all, because it, if, if it was only computers trading, then we would
No. Mm-hmm.
Yeah, yeah. Like honestly,
not have any of these psychological levels.
Mm-hmm.
yes.
Jeżeli mielibyśmy tylko komputery, które by tutaj działały i tradowały, nie mielibyśmy takiej psychologicznej bariery dziesięciu tysięcy dolarów.
So it's only human emotion making
Tylko ludzkie emocje to powodują.
these levels even remotely significant.
Especially, and we have different fiat currencies. U S D is just like the main one, but any <laughs> euros or anything else, like it's a totally different number. So it's, it's really, it really makes a lot of sense for everyone
Yeah.
I nawet jeżeli byśmy sobie wzięli inne waluty pod tutaj lupę, no to wiadomo, że tylko w dolarze jest dziesięć tysięcy, a jeżeli będzie to euro, no to już będzie powiedzmy osiem tysięcy pięćset. Jeżeli to będzie inna waluta, to też nie ma już tej bariery psychologicznej. Wszystko jest tutaj w dolarach, więc bardziej o emocje tutaj chodzi.
watching that right now, make sure that you are also going to the Moon's channel. He's dropping like amazing content.
No, także mamy tutaj podłączone The Moon, znamy, Da Vinciego znamy i naszego polskiego Chrisa z niemieckim paszportem, który wyemigrował dużo, dużo wcześniej, też znamy i go bardzo mocno pozdrawiamy. <laughs> I widzimy się już niedługo, bo po północy z kolejną dawką newsów na sobotę, żebyście mieli kawę gotową w ręku, Fenia w telefonie, a wy bierzecie się za sprzątanie. <laughs> Albo na siłownię.
Życzę Wam wspaniałego dnia jeszcze raz, albo końcówki tego dnia. Pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.